Dzień dobry, dzień dobry, witamy w środę dwudziestego piątego. Idziemy z Patryczkiem do logopedy. No my po logopedzie to tradycyjnie musi być zjeżdżalnia. I teraz Patryś otwiera. Co tam masz? Pokaż, co tam masz. Masz minionka? Patryś zbiera teraz minionki, już ma trzy. To jest czwarty. Pomóc ci? Sam? Dobrze, no to otwieraj. No, musisz go otworzyć. Hmm? O, jest. Coś różowego widzę. Chyba będzie jakiś... O, musisz mu ubrać czapkę. Pokaż go. Ale masz fajnego minionka z czapką. Pokaż go. <laughs> Ale fajny. No, podnieś go do góry.
Zakupił się.
Tak? Zgubił się? Nie, nie zgubił się. Jest. Dobrze, no.
Zakupił się. Nie, nie, nie jest.
Czapka ci się, gra... granatowa ci się czapka zgubiła, bo już miałeś taką, tak? A poszukamy, pewnie gdzieś w samochodzie spadła. No to teraz jedz. Co będziesz jadł? Kurczaczka czy frytki? No, no to Patryś tu będzie zajadał teraz. I my na, pra- na razie u babci na chwilę i Patryś to robi husiu, husiu na trzepaku. No, idzie tu Patryś. Robisz husiu, husiu? No to rób. No rób. Husiu, no super.
Matko, spadnie się rozwali.
Pięknie, brawo. Drugą stronę. O. Dobra. No i Patryś miał obiecanego policjanta. Pokaż, co ty tam masz, Patryniu. Masz taki zestaw cały, tak? O, tu kajdanki, pała i kask, tak? I będziesz policjantem?
No nie wyciągaj teraz.
Dobrze.
Tam tak nie biega, tylko tak se pomału chodzi i patrzy.
Pokaż, policjant, jakie masz kajdanki. Tu masz taki sprzęt, popatrz. Co się stało?
No nie może otworzyć i się denerwuje.
Otworzyć ci? Pokazywałam ci, jak się otwiera. Popatrz, tu pchasz. O, i masz otwarte. Proszę.
Załóż mu, o jakie ma ręce cienkie.
<laughs> Tu Patryś jeszcze bawi na placu zabaw. No to też pchaj, do przodu.
<laughs> Tutaj, tutaj.
No i tu się bawi na placu zabaw. Policjanta. No i jeszcze lody jemy, Patryś czarny, oczywiście. Dobry? No, ja mam pistacjowy, a mama truskawkowy. To je, no, jemy.
Różowy.
Dzisiaj mamy dwudziestego piątego lipca imieniny Krzysztofa, to jest świętego Krzysztofa, patrona kierowców. Idę tutaj na mszę i poświęcenie ma być samochodów, a przy okazji wszystkim Krzysztofom z rodziny, naszym znajomym i tych, którzy nas oglądają, wszystkich Krzysztofom z okazji imienin życzymy wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Za wstawiennictwem świętego Krzysztofa, patrona kierowców, ustrzeż, Panie, wszystkich, którzy będą korzystali z tych pojazdów, od wszelkich nieszczęść.
No i teraz ksiądz idzie święcić właśnie samochody. Jesteśmy przy sanktuarium Jana Pawła. No też ksiądz poświęcił mój samochód. I tutaj już autko jest poświęcone. Autko pokropione, ja też, a tu jeszcze siostra rozdaje takie obrazki świętego Krzysztofa. Tutaj święcenie każdego samochodu z osobna. No i tu ksiądz po kolei każdy samochód święci. Mój też już został poświęcony. I kierowców też, każdy siedzi, stoi przy swoim samochodzie. Także tak to właśnie wygląda. Tutaj ksiądz święci. Ja idę pod halę targową kupić coś Agnieszce, bo miała urodziny. A tutaj kiełbasa z rożna, takiej tradycyjnej nysce komunistycznej. Idę coś jej kupić. No jest godzina osiemnasta, już niestety wszystko pozamykane, więc nic mi się tutaj nie uda kupić, ale może mi się uda kupić gdzieś indziej. Zobaczymy. I w tych delikatesach podwawelskich udało mi się kupić Adze filiżankę, herbatki czarne, bo ona bardzo lubi pić czarne herbatki. Do tego syropek, takie cytrynki z whisky, no i coś na osłodę. A jeszcze jej dokupię jakiś bukiecik na rynku, bo tutaj są strasznie drogie. No i ja sobie idę ulicą Mikołaja Kopernika, tutaj jest kościół. Idę na spotkanie z przyjaciółkami, z Asią i z Izabelą Agaczewską. Idziemy oglądać sztukę współczesną przy Wesołej, która się mieści w dawnych budynkach szpitalnych. No to bardziej będzie Piotrusia interesowało, ale Patryś coś śpiący był, marudny, więc ja mam wyjście dzisiaj z przyjaciółkami.
I jest tutaj już ta wystawa. Ona będzie do końca sierpnia i dotyczy temat materia. No i tu jedna z ekspozycji tej wystawy. Także tak to wygląda, a ja czekam na dziewczyny. Dziewczyny już są, trochę się naszukałyśmy, a tu podziwiamy rzeźby. No i tutaj kolejna część tej wystawy. Tu dziewczyny patrzą. I tu kolejna wystawa. I tutaj jest opis tej wystawy. Uszkodzeni. I tu taki duży stół, też eksponat tej wystawy. No i tu taka ekspozycja. Myślałyśmy, że to plac zabaw jest, a to jest autentycznie wyjęte z, ze zbrodni z Ukrainy plac zabaw przywieziony. Widać zresztą kulę.
Wiesz co, no właśnie będę musiała jakiegoś, zapytałam się, czy jakiegoś, wiesz, korektora, no bo tak.
I tu kolejna instalacja. No i tutaj też taka wystawa. No i tutaj też jest kolejna instalacja. Ja myślałam, że to jest jakiś opuszczony budynek, a to jest element instalacji. No i tu jeszcze mamy nimfę.
Tam jeszcze jest coś, jakaś taka konstrukcja dziwna z korzeniami.
I tu kolejny eksponat. Idziemy.
Zaraz, zademonstrowana to
I tu kolejna.
Biały.
No i tu kolejna taka ekspozycja. No i tutaj taki bukiecik udało się kupić dla naszej jubilatki. <laughs> No właśnie. Wszystkiego najlepszego. sto lat, sto lat. No, proszę bardzo.